Piotr Wójcik, dzień dobry, zapraszam na program W pigułce, skrót wiadomości Medexpressu. Polskie Towarzystwo Neurologiczne jest jednym z najstarszych towarzystw neurologicznych w Europie. W tym roku obchodzi dziewięćdziesięciolecie istnienia. Jest szereg problemów, które musimy jak najszybciej rozwiązać. Przede wszystkim to poprawa wycen procedur, zarówno szpitalnych, jak i ambulatoryjnych. Przeżywamy obecnie sytuację zamykania oddziałów neuro- neurologicznych w skali całego kraju. Drugi aspekt to wspieranie rozwoju kadr, czyli uznanie neurologii jako dziedziny priorytetowej, aby przyciągać młodych lekarzy do tej specjalizacji. Mówi w wywiadzie dla Medexpressu prezes Polskiego Towarzystwa Neurologicznego profesor Konrad Rejdak. Rozmowę w całości udostępniamy na medexpress kropka p l. Mazowieccy lekarze wspierają szpital w Donbasie. Pierwszą zbiórkę zorganizowali w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku tuż przed świętami, kolejną niedawno. Łącznie do tej pory lekarze P O Z zrzeszeni w Mazowieckim Związku Pracodawców Ochrony Zdrowia zebrali i wydali sto dziesięć tysięcy złotych. Do polowego szpitala na zapleczu frontu wojennego w Donbasie trafiły adre-, agregaty prądotwórcze, powerbanki o dużej pojemności, materace dmuchane oraz odzież termiczna, ale potrzeby nadal są ogromne, a warunki, w jakich lekarze ratują życie ukraińskim żołnierzom, dramatyczne, dlatego liczy się każda pomoc. Do niedawna jelita postrzegane były jedynie jako organ służący do trawienia. Nikomu nie przychodziło do głowy, że to tutaj zapadają strategiczne decyzje o tym, co znajdzie się na talerzu. A okazuje się, że ochota na ciasto czy hamburgera wcale nie rodzi się w głowie. Co o tym świadczy? Odpowiedź na medexpress kropka p l. Również tam więcej informacji ze świata medycyny i ochrony zdrowia.